Cześć, dzień dobry, witajcie. Z tej strony Autobusowa Zajawka. Troszkę mamy tutaj ciemno, ale myślę, że damy sobie radę. Otóż tak, zanim przejdę do sedna życzeń, chciałem Wam na początku opowiedzieć pewną historię, która mi się dzisiaj wydarzyła, a będzie to, życzenia będą puentą do tej historii. Mianowicie dzisiaj jeżdżę sobie linią 57 na przystanku Warszawska Zespół Szkół Spożywczych w kierunku miasta. Wsiadała do mnie pani. Przy wsiadaniu chciała wyciągać bilet, no i niestety upuściła portfel. Z portfela wysypały się na chodnik wszystkie pieniądze. Oczywiście pasażerowie krzyknęli mi, żebym poczekał na panią. Ja mówię: dobrze, nic się nie dzieje, nie ma sprawy, poczekam, nie ma problemu. Następnie pani pozbierała sobie ładnie, ładnie pieniążki, trwało to około 2 minut. Pani sobie do mnie do autobusu wsiadła. Następnie podjeżdżam na przystanek Piłsudskiego, Urząd Wojewódzki. I pani podchodzi do mnie do przednich drzwi i obdarowuje mnie dwoma czekoladkami z znanym zamkiem w Krakowie w nazwie. Ja mówię, pytam się do pani, za co to? Przecież nie zrobiłem nic nadzwyczajnego. A pani do mnie: poczekał pan na mnie, dał mi pan możliwość wsiadnięcia do autobusu i taki świąteczny upominek ode mnie. Zrobiło mi się naprawdę bardzo miło, bardzo przyjemnie z tego powodu. Pani pożyczyła mi również wesołych świąt, ja oczywiście wzajemnie. I tu następuje puenta moich życzeń do Was. Kochani, życzę Wam wszystkim zdrowych, wesołych, ciepłych, radosnych, w sumie wesołych, radosnych świąt Bożego Narodzenia. Od razu w sumie Nowego Roku. Spędźcie je możliwie jak najbardziej, możliwie jak najdłużej wśród rodziny, wśród bliskich, przyjaciół. Zasiądźcie razem do wigilijnego stołu, do bożonarodzeniowego stołu. Postarajcie się odłożyć ten telefon, odłożyć komputer, odłożyć laptopa na bok, tableta, czy czegokolwiek tam używacie, ponieważ święta to jest ten czas, gdzie tak naprawdę świat może zwolnić i tak naprawdę można powiedzieć zatrzymać się na chwilę i pomyśleć nad tym, co się dzieje, dać sobie trochę odpoczynku, jak również radości dla bliskich. Na moim kanale w trakcie świąt zapanuje przerwa od filmów. Celowo tych filmów nie ustawiałem, żebyście mogli te święta spędzić oczywiście w gronie najbliższych. Także ode mnie jeszcze raz radosnych świąt Bożego Narodzenia, szczęśliwego Nowego Roku jeszcze przede wszystkim, bo od razu połączę te życzenia. Oby nadchodzący 2023 rok był lepszy niż ten umijający 2022 oraz szczęścia, zdrowia i pomyślności ode mnie. Tego życzę Wam ja, czyli Autobusowa Zajawka. Trzymajcie się i hejka.